Siema, oto czwarta część Minecraft Survival. Na początku zostawcie łapeczkę w górę, subika i zapraszam. Dobra, jak nie nagrywałem, już wstawiłem okna i zacząłem już robić powoli dach. Ale mówię, dobra, poczekam jeszcze chwilę i zrobię z wami ten dach. Dlatego teraz biorę deseczki. Robię to tak. I potrzebuję bardzo dużo schodów, żeby zrobić w ogóle to, ten dach. O, za dużo zrobiłem. Tyle mi potrzebne. Bardzo za dużo zrobiłem. Dobra, trudno. I robimy ten dach, tylko że to nam zajmie z pięćdziesiąt sześć lat. Coś tak czuję. A i tak muszę iść po drewno jeszcze. Ale już zaczyna wyglądać trochę ta chata, nie? Fajnie wygląda, jak taki grzybek wygląda. Jeszcze później poprowadzimy ten. Dobra, to będzie ładna chatka. Dobra, to pozbieram trochę drzewka. Dobra, trochę zebrałem tego drewna. Nie dużo, nie za mało, mi się wydaje. Będzie idealnie. Później tego kota wezmę. Kiedyś go będę miał. Ale to kiedy indziej, kiedy indziej. Aha, ja tu mam deski, mi dosłownie są potrzebne. Nie wiem, malutko mi jest potrzebne. A potrzebuję tylko do stawiania właśnie dalej schodków, właśnie tak. O. Pyk, pyk. Ej, dobra, stworzyłem mega za dużo tych schodów. To mi zostanie jeszcze ze stack tych schodków. Powiem wam tak. Wleciał trzeci film, znaczy trzecia część Survivalu i myślę powoli nad robieniem kontentu z C S G O Skinsa. No nie. Z C S G O Skinsa, bo tak w sumie patrząc, jakbyśmy zrobili taką serię od stówy do kosy, to było akurat fajne chyba, nie? I wtedy może bym wam tą koskę rozdał? Wiecie, musiałbym pomyśleć. Ale raczej by, bym wam rozdał. Coś wam na pewno rozdam, jak coś wygram na C S G O Skinsie. No bo ja nie będę dla was nagrywał i nic wam nie dawał, nie? Trzeba wam coś dawać. Nie wolno was zapuszczać tak. Dzisiaj będziemy kończyć chatę, bardziej nigdzie nie będziemy wychodzić, mi się wydaje. Dzisiaj będzie kończenie chaty. Hacjendy. Hop. Zbieramy powoli już te subiki, już są trzy subiki. Aby widzicie, był jeden, a już są trzy. Już wyświetleń mam prawie dwieście. Wiecie, wiecie, tutaj już się robią poważne pieniądze. I tutaj tak zrobię. Czekajcie, tak, nie, tak, nie, źle. I na czubku może zrobię tak. No to fajnie wygląda i tak zostawcie. Albo zostajemy, jak wygląda bez. Ja w deszczu dach robię. Nie, bez, bez mi się bardziej podoba. No i już ta hacjenta wygląda trochę, nie?
Tak? Czy nie? Nie, tak nie będę robił. Dobra, w domku też trochę tu jest zrobione, już łóżeczko jest. I teraz chyba będziemy robić skrzynki już powoli u góry. Czekajcie, gdzie tu są skrzynki? Trzy tylko? Aha. Tu pyk, pyk. Ej, dużo to poddasze. I to mega dużo. Tu, i tu, tu. I tyle starczy chyba, nie? O, już ładnie. O, hu, hu, ładnie to wygląda. Jeszcze mi zrób skrzynek. trzynaście skrzynek. Matko bosko. Otwiera się to tu? Otwiera się. I zrobimy to tak. Raz, dwa. Yy, raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Nie, czekaj. Inaczej, inaczej, inaczej. Trzeba to jakoś inaczej. Pyk. Ten dach nie jest równy. Chyba, albo ja mam wylew po prostu. Nie. Jest trochę większy tam. Dobra, to będą jakieś maszynki. Yy, raz, dwa, trzy. Tu będą tu craftingi, piecyki. No i tu raz, dwa, trzy. Dobra. I mam kamienia jakiegoś, coś, bagno tego. No i to muszę iść po drewno. Dobra, aha, nie mogę iść spać. Bo chciałbym iść jeszcze... Dobra, idę po drewno. Muszę zrobić drewno na tabliczki. <clears throat> I jeszcze muszę zrobić drewno na... Na te skrzynki, na tabliczki. No już chatę trzeba ozdobić jakoś ładnie, nie? Coś tam trzeba porobić. I nie wiem, czy w tym odcinku pójdziemy do tamtej drugiej wioski, co jest tam. Bo kusi bardzo. Chyba tam pójdziemy do tego portalu, pójdziemy, ale tak przestanie padać. Bo już ten denerwuje mnie ten deszcz już. Pyk. Troszkę drewna. Te sadzonki od razu sadzam, bo tutaj, wiecie, te drzewa się przydadzą, bo jak kopę co chwilę, no to... Lecimy, lecimy, nie śpimy. <clears throat> Dobra, lecimy. Kotek. Chyba się próbuje wprawić do domu. Nie, nie jest krzywy, myślę, że jest krzywy. I tak, tak. Skrzynek potrzebuję... Raz, dwa. I potrzebuję trzy skrzynki. Raz, dwa, trzy. I potrzebuję tak. Craftingi dwa niech będą.
Pyk, pyk, pyk. Crafting, crafting. Tu będą piecyki. Yy, teraz tak. To będzie drewno. A wiecie, jak to zrobimy? Tu będą różne rodzaje po prostu drewna, jak będzie drewno. Tu będą schodki. Coś drewnianego jeszcze mam? Nie. Tutaj będzie broń. Czekaj, tu. Tu, tu. Tu. Tego nie używam. To też tu. Dobra. Tutaj będą bloki, jak na przykład dirt. A nie, dirt zaraz będę używał. Jak piasek, jak bruk. Y, tutaj będą... A te kwiatki też będę stawiał, ale to zaraz. Y, co tu jeszcze mamy pokładać? Dobra, zaraz to będę robił. Idę teraz robić ten, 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 ten. Jak się nazywa? Ogródek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Proszę. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Starczy? Mało chyba będzie trochę. Znaczy, tego to będzie mało, ale nie wiem, czy nie mały ten ogródek będzie trochę. Czekaj. <clears throat> Brakuje mi raz, trzy, sześć, siedem. Mogłem tej łopaty w sumie nie chować. Wezmę zapa- zapasu lepiej tyle. Dobra, i wykopię ten bruk. Węgielek akurat. Patrzcie, jaki traf. osiem, osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa potrzebuję bruku. Chcę sobie zrobić cztery piecyki. Cztery piecyki trzeba zrobić. To trzydzieści dwa. trzydzieści dwa. dwadzieścia. trzydzieści dwa. Aha. Pyk. Dobra, wracam szybko. Tu i piecyki. Gdzie tu będą piecyki? Okej. Raz, dwa, trzy, cztery.
Pyk. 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 Pięknie. Idę, przepalam. Dobra, to też nie będą te beczki. Gdzieś indziej będą te beczki. A tutaj będzie stało po prostu ten crafting i ten piecyk. Tu, tu. Ja nie mogę. Tu crafting. Mogę spać? Mogę spać. Idę spać. Na drugi dzień to zrobimy dopiero. I będziemy kończyć ten. Będziemy kończyć ten ogródek, żeby był taki ładny. O, tu będą beczki. No się otwiera. Tu są cenne rzeczy. Takie jak na przykład lapis, diamenty, redstone, te. To będę przepalał. To niech też tu będzie. A żarełko będzie tu. Pyk. <clears throat> Tu. Tu. Poczekaj, to jakoś to zrobię i wam pokażę. Dobra, trochę tych płotków zrobiłem. Ale i tak będzie mało. Mhm, ale to trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli jeszcze potrzebuję i tutaj, nie. Gdzie będą te świnie? Tu będą w rogu. No to jest ta szybka, to tu. Mhm. Czekaj to. Bo nie, tu nie będzie świń w ogóle, tak wam powiem. Świnie będą w drugim miejscu, to zaraz zobaczycie. Chcesz mieć takiego skina jak ja? To wbij na stronkę C S G O Skins, gdzie znajdziesz róż-, skrzynki różnego rodzaju. Znajdziesz Case Battle, ex-, Exchangery i wiele, wiele innych. Nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania. Patrzcie teraz. Tu będę zwierzaki. I tu będzie fajnie to zrobione. Zobacz to. Patrz, to kopiemy to tu na, idealnie na wymiar. Tu. Tak o, żeby było, nie? Będzie git. Dobra. Pyk, pyk. Tu. Płoteczki. Czekaj, tak, płotki będą tu. Jeszcze muszę się wrócić po... Po co ja się muszę wrócić? Poczekaj, tak, po to. Dokładnie. Idziemy to wmontować w tu. No, to będzie fajnie. Tu będzie przytrzymanie tego.
Co tu jeszcze mogę? Coś tu miałem zrobić. Aha, dobra. Teraz tak. To jest wejście, będzie na dół. I tu wejdę, wejdę do tego pięknie. Tu będzie wejście, dobra. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Tutaj będzie kopalnia i taka mała przechowalnia. Mm. Dobrze, jest cztery, wystarczy. Muszę zrobić drzwi albo... Tutaj zrobię drzwi. Czekaj. Drzwi? Drzwi. Drzwi to wstawię. Aj, drabinkę muszę zrobić. Czekaj, ta drabinka tu. No dobra, tyle starczy mi się wydaje. Tu, tu. Oj. Mm, no dobra. Bajka. Tutaj to jeszcze zamknę. Tutaj. Pochodnie tu trzeba dać. Tu. <clears throat> Dobrze, dobrze. Teraz tak. Idę na górę. Daję te bloczki tu. Tu. Tu do drewienka to. Tu, to. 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 I idę w poszukiwaniu świń. Widzimy się zaraz. Właśnie znalazłem świnie i prowadzę je do tego, do tej zagrody. I trzeba je tam usadowić ładnie. Aha. Przejdziemy tu? Damy radę. Wziąłem tylko dwie, bo tam było więcej. Ja mówię, dobra, niech sobie tam chodzę. A tu wezmę dwie. I w przyszłości może zrobimy to na pół i ten. I je. Chodź ta. O, pięknie. Chodź ta tu. Hop. Bomba. Tu niech sobie siedzą. Te świniaki. Do tego oddaję to. I teraz tak. Stąd biorę dwa. Stąd biorę dwa. I robimy tak o. I jeszcze stąd biorę raz, dwa, trzy. Robimy tak o. I robimy faremkę. Gdzie tam faremkę robić? Tutaj zrobimy tak po długości. Te kwiatki trzeba usunąć. I tu są ziemniory. A tutaj będą... Aha.
Przecież ja nie mogę zrobić tu farmy. Co teraz? To jest pytanie. Poczekajcie, muszę coś wykombinować. Zaraz wam pokażę, co wykombinowałem, tylko pójdę po drewienko. Powiem wam, dobrze zrobiłem, ale muszę zrobić drewno na zakrycie tego, bo tam będą wchodzić zombiaki i inne T T T. Będzie to mała faremka, ale będzie. To jest najważniejsze, że mała, ale będzie. Wodę muszę skądś zawinąć, ale tu nie ma nigdzie. To muszę iść tam do oceanu, bo tam jest ocean. Yy, poczekaj, to tu, tu. Starczy sześć. I patrzcie, zrobiłem tu. Aha, jeszcze muszę to zrobić. Pyk, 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 pyk. Jak się robiło płot ten? O. Yy, który zejść? Tędy. Tu schodzimy w dół. I tutaj mamy. I to trzeba teraz pyk, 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 pyk. No właśnie, o to mi chodziło, że to będą szkieletorki. Czekaj, to muszę zrobić to tak jeszcze. I jeszcze jedno tak. I tak, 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 tak. Nie mogę paść, nawet mnie nie denerwuj, że padnę. Pięknie i tu woda tylko. I jest bombastycznie. Ale na razie muszę się stąd ulatnić, bo jest <clears throat> niebezpiecznie. Idziemy spać. No to patrz teraz. Chodź, jeden z drugim. No właśnie. Pyk. Oj, mięsko. I ten kości nie wyrzucam, bo zrobimy sobie z nich tak. I będę sobie ulepszał ziemniaczki, żebym miał więcej. Dobrze to wykombinowałem z tym, nie? Yy, tu. To będą potrzebne trzy wiadra. Albo dwa, albo trzy, ale chyba trzy. Jednak w następnym pójdziemy, pójdziemy odcinku do tamtej wioski. No bo tutaj już... No co jeszcze tu mogę zrobić z dekoracji? No wszystko zrobiłem. Chyba tak mi się wydaje. O, jest ładnie.
Co się stanie, jak zjem tego ziemniaka? Nic mi nie jest. Myślałem, że będę coś mi się będzie działo. I stąd. I stąd. Pięknie. Hops, do góry. I ziemniaczki odkładam. Strzały odkładam. No i w sumie wiaderko też to odstawię. No i co, kończymy na dzisiaj ten film. Dziękuję za oglądanie. Na koniec jeszcze zostawcie łapkę w górę, subika. No i siema.